To magiczna chwila Lwiej Straży w Disney Junior. Gdy Kion ratuje małego szakala, wierzy, że zyskał przyjaciela. Ale rodzina malca ma inne zdanie.
Tego się nie spodziewałam. Nie sądziłam, że tak się wzruszę.
Co? Płaczesz przez jakieś kwiaty?
Nie. Mamy tyle możliwości. Tyle pysznych zwierzątek zebranych w jednym miejscu. Nie wiem nawet, od czego zacząć.
Ja też nie wiem, ale pora coś przekąsić.
A teraz nareszcie możemy rozpocząć obchody święta. Co jest?
O nie.
Togo! Wiedziałam!
A co tu się dzieje?
To Rajra i jej rodzina szakali.
Jak to? Cała rodzina?
Wybacz, tato, to wszystko moja wina. Ale wiem, co mam zrobić. Słuchajcie! Nie bójcie się! Możecie pomóc lwiej straży, broniąc słabszych zwierząt!
Kion ma rację. Jeśli będziemy trzymać się razem, żaden mieszkaniec złej ziemi nas nie pokona.
Otoczymy te szakale i wyślemy je z powrotem na złą ziemię, tam gdzie ich miejsce. Ono?
Już się robi! Fuli! Widzę Gojgoja! Jest za słoniami!
Crazy! Nie masz już dokąd wiać, Goj Goj!
Tak ci się tylko wydaje.
Beszti! Małe szakale są przy żyrafach!
Dość tego podszczypywania!
No dobra, gdzie jesteś, Raj Raj?
Zuka sama! Mam cię, Dogo! I wiesz co? Już nie uważam, że jesteś uroczy.
Spokojnie, maluszku. Za chwilę będzie po wszystkim.
Zostaw góralka!
Ojej, Kion, dlaczego tak się złościsz? <laughs>
Okłamałaś mnie, Raj Raj!
O nie! Popełniliśmy kolejny błąd. Nie rozumiemy waszych zasad.
Daruj sobie! Wracacie z powrotem na złą ziemię. Cała wasza rodzina.
Dajcie nam jeszcze szansę. Tylko o to...
Słyszałaś, co powiedział mój syn. Odejdźcie. Już.
O, Simba. <laughs> Zaszło małe nieporozumienie. Wiecie, jak to mówią? Nie ma to jak w domu. Za mną, dzieciaki!
Jak sobie życzysz, kochanie?
Gdy zwierzęta z lwiej ziemi wspólnie stają do walki, szakale mogą tylko uciekać. Zaczekaj na kolejny magiczny moment i zobacz Lwią Straż w Disney Junior.